Oni myślą,
Dobrego,
zdrowia.
Wszystkiego dobrego.
Pewnie, dużo zdróweczka.
Wszystkiego dobrego.
Jasne, tobie również, Janeczku. Długo i długo.
I żeby woda była i warunki jak dzisiaj zawsze.
Wszystkiego najlepszego.
No.
Zdrowia.
No. Oby nam się.
Aby nam się.
Jasiu, dużo zdrówka, pomyślności.
O, Rysiu, dużo zdróweczka.
Teraz ja
Muszę rękawiczki ubrać, bo mi zimno. Rękawiczki ubiorę i będzie okej.
Komu komu do domu? No. Najlepszego.
Zdrowia i
Żeby nam wody nie podgrzewali.
No co za ciepło się zrobiło?
Chodźcie,
Aby się, aby się, aby się z tym już tego nie.
Tutaj Nasza tradycja.
Ja nie mam, ja nie mam.
Podzielę się i teraz.
Darujemy, darujemy karpiowi życie. Jest mu w tej chwili dosyć ciasno i za chwilę będzie miał luz, dużo luzu. To nie znaczy, że jak go wpuszczamy do jeziora, to my wychodzimy. Razem będziemy egzystowali.
Razem, razem.
Płyń, płyń, darujemy ci życie.
Dawaj,
O, jakiś niemrawy jest gość.
Brawo!
Jest, jest. Między nogami mi płynie.
Ugryź go, ugryź!
Ała, ała.
Brawo!
Co on robi? Co on robi?
No. Smokta, smokta!
To teraz, teraz wieczerza wigilijna.
Już teraz nie wiem, czy ja to ręka, czy karp.
Z tego co ja pamiętam, to karp palców.
Teraz się rozgrzejemy.
Nie, nie. A czy palce?
Oj, zamarzło.
Oj. No właśnie. Już teraz nie wiem co.
Barszczyk zamarzł, a my nie. Dobra, i polewa ja będę podawał. Proszę odbierać barszczyk.
No i wtedy by jakoś tego.
A łóżka macie, łóżka?
Mamy trochę zmarznięte, ale mamy.
Komu komu do domu.
Łukasz,
Tam mamy patrzeć.
Janeczka, na zapach jest pyszny.
Trzymaj, trzymaj.
Pachnie jakby barszcz.
No bo to musi być barszcz.
Zacznijmy się tak ustawiać, no? W taką literkę V odwróconą.
Mają?
Fajnie, tylko jestem malutki, zaraz będę nabierał wody.
Trzymają.
Janeczka.
Chce pan? Pani Janeczko, ja chciałem zapytać, Jak się pani czuje dzisiaj?
Uśmiech! Jezu, super, jak